Siemano, siemano i dzisiejszy Mexicano, Mexicano T V otwiera wam drzwi do lasu drzwi, o, leśne drzwi otwieram wam dziś. Znowu nawaliło śniegu, powiedziałbym brzydziej, ale, <laughs> ale już nie będę, nie będę używał, będę się starał nie używać brzydkich słów na tym filmie, może mi się uda, może nie. Witam serdecznie wszystkich, trzeszczeć będzie? Nie trzeszczy, o. Widzicie, za dużo używana w Szwecji zaczęła trzeszczeć. Stara to trzeszczy. E, witam, witam jeszcze raz serdecznie. Jak widzicie, śniegu nawaliło, a jak wiało wczoraj, to nie macie nawet pojęcia. Zresztą w całej Polsce miało wiać. No i, no i, no i wiało, ale tu jeszcze dodatkowo śniegiem sypało, jak widać. I całkiem ładnie to wygląda, powiem wam, na takim spacerku lekkim. Yy, a o czym ja dzisiaj pogadam? Hmm. O czym ja dzisiaj pogadam? Może o, o, pogadam o, o, o śnieg jest, skoczkowie wczoraj skakali, no i cóż, taka euforia była, taka euforia była, bo oglądałem te skoki wczorajsze i, i, i sobotnie. E, taka euforia była. Mamy nowe kombinezony i kurne, skakaliśmy jak szaleni. E, mówię o naszych skoczkach. Skakaliśmy jak szaleni w tych kwalifikacjach w sobotę po sto czterdzieści ileś metrów. No cóż, szybko nas zweryfikowali. Na, no dobra, jeszcze sobotni konkurs można sobie wybaczyć, bo tam warunki były niesprzyjające, ale wczoraj warunki mieli mniej więcej wszyscy podobne, no i, i nie pykło znowu, i znowu nie pykło, i znowu, i znowu skłaczemy słabo, więc kombinezony nic nie dały. Podejście psychologiczne kombinezonów też nic nie dało. No i nadal jestem, powiem wam, że, że, że na, na tej olimpiadzie zbliżającej się już, i to już, już praktycznie, praktycznie można powiedzieć niebawem, yy, nie sądzę, że nasi skoczkowie coś wyskoczył, ani tu kombinezon nie pomoże. Spadek formy i tyle. I, i to u wszystkich, jak jeszcze jeden się wywalił, całe szczęście, że nic sobie nie zrobił. No także, także nie widzę tutaj yy, nic, nic w tym dobrego. Druga rzecz sportowa, która mi się tutaj mm, rzuciła w oczy, bo często się pytacie na lajtach, yy, często, no niektórzy tych, którzy interesuje futbol, a mianowicie mm, trener. No i trenerem ma być Michniewicz. Czy to dobrze? Powiem wam, że ja bym wolał, żeby jednak, żeby jednak trenerem został Nawałka. No niestety ja tutaj nie mam żadnej decyzji w tym yy, i, i nie mam żadnego wpływu na to. Został Michniewicz. Ma, prawdopodobnie ma zostać Michniewicz. Dlaczego? Nie wiem. Czy to chodzi o warunki, mm, o warunki finansowe, bo czy też o umiejętności, ale Michniewicz chyba z tego co pamiętam ostatnio trenował Legię i nie, nie, coś nie, <laughs> nie poszło mu chyba, więc ja nie wiem, chyba, ale mogę się mylić, ale chyba tak, chyba Michniewicz. I coś mu nie pykło i ta Legia bardzo, bardzo słabiutko grała, więc ja nie wiem, czy to jest dobry wybór, czy to są warunki finansowe, czy jakie, ale wiem też, że tam z, z, trochę pooglądałem tych filmów na ten temat i tam trochę jest wypowiedzi, że jednak nawet chyba piłkarze woleliby z, z Nawałką. Prawdopodobnie jednak będzie Michniewicz. Nie wróży to dobrze. Zresztą, tak jak mówiłem wielokrotnie, no, jaki trener by u nas nie był, nawet gdyby był to Szewczenko, to i tak, yy, <laughs> no, jak to się mówi, z igły nie zrobi widły, nie? No, mamy piłkarzy, jakich mamy, mamy taki poziom, jaki mamy i na takim poziomie będziemy grali, no. Raz się uda z kimś dobrym wygrać, a, a raz się nie uda, no. Raz się wygląda tak, a raz tak, o, no, to dosłownie, no i tyle. Na boisku również to, tam, na boisku również yy, te powiedzenie moje yy, się sprawdza. Raz się wygląda na boisku tak, a raz się wygląda tak. No i tak jest u nas z piłkarzami. Nie sądzę, że nawet Szewczenko za grube pieniądze by przyszedł, to mógłby zrobić yy, cokolwiek więcej niż naszych piłkarzy stać na obecną chwilę. I to tyle, co z takich moich, yy, z moich spostrzeżeń. I teraz, kurde, wracamy do szkolnej. Powoli zaczynam tam oglądać i nadrabiać te filmiki. No i, no i tutaj jeszcze zahaczę temat, temat parodii. Temat parodii, który wysłał mi, wysłał mi w liście jeden z widzów. I, I teraz ja to w ogóle wszystko przemyślałem z tym parodiowaniem i tak dalej, i tak dalej. I stwierdziłem jednoznacznie, stwierdziłem jednoznacznie, <laughs> że nie będę parodiował takich ludzi jak yy, Olgierdano, czyli nasz piłkarzyk słynny. Dlaczego nie będę parodiował? Bo on nie jest częścią uniwersum. Właściwie narysował się skądś, skądś. No i strasznie, strasznie próbuje na siłę się tam wbić, przebić. Zresztą tam e, wypadają mnie posty te e, e, ekolutka, ekoparówy, czy jak tam zwał, jak zwał. E, i, I tam też czytam te posty, no i, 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 i po prostu ten człowiek chce się na siłę tam wbić pazurami i próbuje, i próbuje, i próbuje z każdej strony tą szkolną ugryźć. Yy, I nie sądzę, że to dla, dlatego, żeby hejtować Konona, tylko wiadomo, o co chodzi, ja już tam nie będę tłumaczył nikomu, po co się ktoś chce wbić na szkolną, bo bardzo, ale to bardzo duże parcie ma nasz piłkarz na, na tą szkolną, no to co, co w postach się wypisuje i tak dalej. Bardzo ogromne. Mm. A ja mu tej satysfakcji nie dam, bo jeżeli, słuchajcie, bo ja to właśnie rozkminiałem, jeżeli ja zacznę teraz robić jakieś parodyjki z piłkarzem i tak dalej, zresztą mógłbym robić na przykład z parodyjki z równie dobrze, nie wiem, z... O Jezus, z Niejebakiem, no bo on też taki, kurczę, tam próbował coś tam kombinować, próbował coś tam, yy, przecież z tego co pamiętamy, to przecież nawet stał pod bramką z prezentami na samym początku, chyba nie wiem, to dwa tysiące siedemnasty czy dwa tysiące osiemnasty rok, przecież ktoś tam nawet mówił, że stał pod bramką, czy też sam mówił, czy ktoś o tym mówił i się tam nie dostał, więc, więc równie dobrze, tak jak nie parodiuję i nie parodiowałem, chyba nie parodiowałem, bo być może jeszcze jak piłem, może coś i wyszło z mojej kolekcji, ale, ale, ale z tego co pamiętam, chyba nie. Chyba, ale nie jestem pewien. Więc też tutaj to samo się tyczy, to samo się tyczy Olgierdanka i to samo się tyczy, to samo się tyczy Niebożego. No już dobra, nie, nie będziemy mówić Niejebaka, tylko Niebożego. Więc ja absolutnie nie będę robił ani jednemu, ani drugiemu tutaj, <laughs> tutaj jakiś kurcze, mm, jakiś kurcze parodyjek, bo powiem wam szczerze, że ja po prostu nie mam zamiaru poświęcać im ani minuty czasu. No. Teraz to, co rozmawiam, bo zaraz to będzie wychwycone. No, nie mam zamiaru po-, poświęcać minuty czasu, a właśnie cały czas o nich gada przez cały film. No ale bo ja właśnie chcę to wyjaśnić raz na zawsze, że absolutnie nie będę robił parodyjek z człowiekiem, który, który w ogóle nie, nie, nie ma nic wspólnego ze szkołą. Absolutnie. Ani jeden, ani drugi. Nie ma, nie ma, mieć nie będzie i tyle. No. Te, a, a to, że, że eko, eko ludek czy tam eko paruwa daje się wkręcić w to i prowadzi te wojenki, przez to, przez to, yy, przez to jakby nie patrzeć, yy, yy, mówi się, mówi się o tym, co tam, o tych wojenkach, czyli jakiś tam, jakiś tam po, rozgłos, rozgłos, pogłos yy, ma, yy, ma w ten sposób yy, yy, Olgierdano, no to, to jest bardzo duży błąd Ekoparówy, bo gdyby Ekoparówa się w ogóle do niego nie odnosił, miał na niego wyjebane, Yy, tak jak ja mam wyjebane na te jego zarzuty i mam to w dupie kompletnie, nie chcę mówić co chcę. Yy, To, to, to by, to by, to by po prostu Olgierd zgasł, no by byłaby ta publika, on by tam krzyczał, krzyczał, wiszczał, <laughs> a nikt by się do tego nie odnosił i tyle, no. I to jest najlepsza metoda, po prostu to zlewać, nie? Natomiast niestety, no niestety ekoludek, ekoludek daje się wkręcić i, i ten, i ten jakiś tam rozgłos jest u, u Olgierdana. Tyle mam do powiedzenia, więc ja nie mam zamiaru mu robić rozgłosu, nie mam zamiaru go reklamować, robiąc parodyjki. Oczywiście, yy, nawet gdybym zrobił parodię, to ja podkreślam, że ja bym nie robił parodii takiej, żeby, żeby go tam zbesztać z błotem, bo ja nie chcę zejść do jego poziomu. Yy, tylko jeżeli już gdybym robił, to oczywiście na wesoło, no ale nie mam zamiaru poświęcać mu czasu, ani minuty. Tak samo na te wkrętki, kurwa, z, yy, ze zbieraniną, z datkami i tak dalej. Ja już teraz mówię, kto nie obejrzał filmu, to trudno, ja już nie będę się do tego odnosił, nie będzie żadnych u mnie zbiórek, ani, ani innych rzeczy, nie, nie, nie dam się wkręcić i nie będę tańcował tak, jak sobie niektórzy życzą. I, i teksty typu, że o, jak zrobisz zbiórkę na zbiórkę, jak zrobisz zbiórkę na, na schronisko, a jak zrobisz zbiórkę na WOŚP, to, się, to, to bardzo dużo zyskasz w oczach, w oczach swoich widzów. Takie wkrętki to możecie sypać, nie wiem, Majerowi, możecie sypać takie wkrętki Kononowi, yy, nie wiem, kto tam by się nabrał, być może nabrałby się Ekoludek, no ja na takie wkrętki się nie nabiorę. Yy, i, i, i jak ktoś jest bardzo zainteresowany taką, taki, taką pomocą dla zwierząt albo na WOŚP e, osobiście albo coś, przecież zawsze można wpłacić, nie, nie muszę specjalnego lajta robić, e, czy też na pomoc e, jakiejś, jakiejś osobie potrzebującej. Jest dużo linków, dużo zbiórek, można tam iść, dobrowolnie wpłacić, e, a nie, a nie kombinować, jak tu, jak tu wjebać Meksyka na minę. Bo ja się po prostu wjebać na minę nie dam i yy, jeżeli sam czasami yy, prawie się daje wkręcić, to wiesz, wierzcie mi lub nie, mam też osoby, yy, które są obok mnie, które też czasami mi, yy, czasami mi doradzą i te osoby nie znają się między sobą i, i, i wiecie, i także, także, ta, ta, także też słucham osób, które są mm, które są moim zdaniem dobrymi doradcami, bo ja w takie coś w życiu nie uwierzę, że ja swój ocieplę wizerunek robiąc, mm, robiąc zbiórkę na cokolwiek, tylko wręcz by było na odwrót, kurwa, by było jechane i ciśnięte i by było rozliczane co do jednego grosika, nawet gdyby były, to nawet do pół grosika. Także takie, takie, takie kurde, takie rzeczy typu jak yy, parodii Olgierdana. Ja mogę sparodiować Rudego, bo Rudy przynajmniej tam był, bo Rudy jest, jest coś tam, kurde, jest coś tam yy, obok. Ja mógłbym, mógłbym sparodiować nawet Jacka, bo Jacek tam jest codziennie, jakoś tam częścią uniwersum się stał. Ja mógłbym sparodiować Majora, mógłbym sparodiować Konona, yy, mógłbym sparodiować... Yy, dzień dobry.
Miłego chodzenia.
Dziękuję, miłego spaceru.
O, mógłbym sparodiować nawet, e, nie wiem, no nawet Paweł, no bo Paweł był blisko. Oczywiście tak jak cały czas powtarzam, nie, nie na celu, żeby kogoś obrazić, tylko po prostu zrobić to w tak jakiś taki trochę ironiczny, śmieszny sposób. Pawła z Warszawy, e, ale, ale kurwa, ale nie jakiegoś Olgierdano, który na siłę, to już teraz widać powoli, na siłę szuka, szuka tego e, poklasku, tego fejmu i tego, żeby o tym się mówiło i o nim, i o tym, że jaki on jest dobry, jak on dobrą robotę robi i tak dalej, nie? Nie wiem, czy ja się teraz mylę. Yy, mam nadzieję, że się nie mylę, bo aż tak bardzo nie śledziłem. Mm, ale czy, czy przypadkiem yy, kanał Olgierdano nie powstał w momencie, kiedy kurwa ja zdałem prawko? Mniej więcej w tym okresie. Czy przypadkiem to nie było wtedy? Czy też przypadkiem to nie było wtedy, jak kupiłem yy, Oktawię? Chyba wcześniej, chyba jak zdałem prawko, albo jak robiłem prawko. I, i pytanie jest zasadnicze, kurwa, skąd on się narysował? Wcześniej nie oglądał szkolnej? Na pewno oglądał szkolną, na pewno, na sto procent. Jestem tego pewien. I wcześniej ten okres, kiedy pewnie piłem i wtedy, kiedy, kiedy wychodziłem z nałogu i, i kiedy nagle stał się ból dupy? Wtedy, kiedy zdałem prawko. I może to jest właśnie całe, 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 całe te, że, że za mocno zabolało, no bo ja te prawko mam, a on nie ma. Może to o to chodzi. No bo zobaczcie, jakim cudem wcześniej mu nic nie przeszkadzało. Nie przeszkadzało mu papier z dwieście siedem, nie przeszkadzało mu picie moczu, w ogóle nie zakładał kanału, a to jego kanał powstał mniej więcej w tym okresie, kiedy ja zdawałem, bądź też zdałem prawko i zaraz, i zaraz potem samochód był. I w tym momencie mniej więcej powstał jego kanał. Chyba musiało mocno zaboleć po prostu. No cóż, <laughs> nie mnie, nie mnie wyciągać z tego wnioski, bo nie wierzę, że zaczął oglądać od tego momentu, tylko na pewno był wbity pazurami w szkolną wcześniej, tylko się nie ujawniał i jakoś mu nic nie przeszkadzało z mojego mm, przeszłego życia pijackiego i menelskiego, jak to się mówi. I, i dopiero się odpalił, jak, jak zdałem prawko. Coś musiało zaboleć w tym momencie. Takie mam przemyślenia. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz powtarzam, nie mam zamiaru więcej poświęcać temu człowiekowi. Po prostu czasu, bo szkoda i dziwię się, że, e, że <laughs> ekoparówka daje się na to nabierać.